Ty, ale zobacz, plac zabaw dla 500, prawdziwy.
Dawaj, Kaziu. Kaziu, przytul się tu bliżej.
Już. To niech wszyscy przyjadą.
A wszyscy mają światło.
Jak ja już widzę Mustanga, to ja wiem, kto przyjechał Mustangiem.
<laughs> Jest wojaszek, kurwa.
Choć poszedł ja tu kurde czwórą, szóstką, czwórką, szóstką, czwórką.
Czwórką.
46.
Aj, kurwa.
Kleję Shadow.
To ja.
O.
Don't cry.
My friend. No.
Sorry.
Wow.
Ale będę miał...
Don't cry, mister Magister.
Mam tak małe auto, że mnie dało radę obrócić tam w przejeździe.
Oj kurwa.
Trzeba wrzucić na dwójkę.
Tandema nie możesz robić, co ty, Czesiu? Wow.
O, piękny.
O, krawężnik.
A ja robię tutaj surprise'a wszystkim. Oni wchodzą w zakręt do tej światła z naprzeciwka. Trolling maximum. Ale tą 500 żeś tam za rogiem przyciął.
Ej, nie wyjeżdżajcie, nie wyjeżdżajcie tam z tyłu.
Co wy się wpychacie, no co wy? Czekaj, może wszyscy
Czekajcie na resztę.
Wjechać.
przyjadą, no.
Wszyscy wjechali?
No to już to nie byłem ja.
To ja już mogę jechać. To dobra, to ja jadę. Bo ja stałem tutaj w przejeździe.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Siema Michał, siema. No nie było co streamować, teraz co niedzielę będą regularne zloty, także zapraszam, jak masz ochotę. Zapierdalają chłopaki, jak widzisz. Szkoda. Bo tu niektórzy widzę, że naprawdę.
Ja też powinienem z tyłu lecieć.
Kinga.
Nie, Dudek to tu z 5 razy.
No.
Jedźcie panowie, wylatywać, wylatywać. Kiera poszła, BMK idzie, jajek. O kurwa, to było fajne. 5 aut z rzędu 6, 7. Wszyscy wylatują z dymem spod kółek.
O, przepraszam was.
O, sorry.
Wymień.
No zagrzało się. Czym jeździsz?
A myślałem, że ci zapaliła kurwa kontrolka pepperoni.
Takie to rzeczy to tylko w Nissanach. Kurwa, Czesiu.
Ciasno, uwaga! Korek!
Co tak?
Korek!
Nie wycofać.
Pojedynczo.
Kurwa, co się dzieje z tym przede mną? Lata tą BMK.
Kurwa, masakra, wszystko lata.
O, fajnie się teraz
Jeszcze jedzie, jeszcze jedzie jeden.
W oczach pojebało.
Dobrze, o przód zajebał.
A się
Zajebałem mu o przód? U mnie nie było, że jebnąłem.
Nie.
Ja tylko usłyszałem.
U mnie też nie dotknąłeś. U mnie tak idealnie, nie?
Kurwa, coś tu.
Jeździ w Forzie Horizon 2, bo ja ostatni cały tydzień napierdalałem w szóstce i kurwa tam jest inne sterowanie.
A ja od prawie miesiąca w Dekru cały czas.
No i
Świetny drift na hamulcu, świetny manewr w powietrzu. <laughs> Świetne lądowanie. <laughs> Kurwa,
Wszystko cudowne.
Świetna pizza.
Kurwa, się muszę zatrzymać.
Świetny obiad,
Co ty tam BM zrobiłeś, jajek?
<laughs> Pozdro! I dziób dive. I znowu na górze. I teraz jeszcze raz na dół prosimy. Jeszcze raz. Bis, bis, bis. Kurwa, już wylądował.
A tam co? Ktoś jedzie, czy tam nikt nie jedzie?
Dudek, o, jak chcesz ten, to jedź gdzieś indziej, bo im tu przeszkadzasz na środku.
Nie, no zakręciło mnie.
Jezu, jadą, wpychają się, rozwalają się na środku. No.
Dawaj, dawaj.
Bokiem poszedł.
Ale nic tam z BM-ką poszli ładnie.
Czekaj tam, Smakosz, ja zredukuję swój błąd.
Aha, czekaj, która trasa? Marcin, ja jadę za tobą. Aś ty...
Nie tutaj.
Dobra, taki mały fail.
Proszę pani, ja bym chciał zamówić pizzę z promocji. Tak, gdzie jest Pepsi jest w gratisie.
Pamiętajcie.
Gonicie, gonicie.
Który jest pas?
Oj, smakosz, smakosz, za szybko to było.
Nie no, jak będzie leciał po swoim pasie, no to panowie po prostu trzymać się prawej strony drogi i nie ciskać tak mocno.
Gorzej jak przyjdzie wymijać cywilów. <laughs>
Je, dupcią barierkę strąciłem. I też sam prawie spadłem.
Kurwa, zgasł mi jeszcze, no nie wierzę. Ja pierdolę.
Zapłon panie zmieni. Kurczę. Tak trochę szkoda, żeby ci gasł.
Kurwa, nie chodzi tak, jak być powinno.
Deszczyk, panowie,
Ale tam znowu Nissan i BMK jak szła, a ja z naprzeciwka jeszcze.
Mnie tu wyprzedzają, a ja nie wiem, co się dzieje z niektórych momentów.
No nie, Audi.
Quattro.
Obłędnie.
Ale poszli Kasik z tym.
Co tutaj, kurwa, postali.
Jaki? I drzewo.
Kurwa.
Wypierdalaj mnie z tą pizzą, kurwa. W Anglii jest...
<laughs> Się panoszysz.
Ja.
O, Marcin.
Kurwa. A co byś chciał, Kaziu?
Dobrze, dobrze to kurwa wiesz, idzie, trzeba się przykleić do ciebie.
Jak za szeroko w tym zakręcie poszliście. Przyzwyczaj.
Zaraz będę, panowie.
Jesteście.
Weź ktoś przypierdol go, a potem my go ustawimy znowu. <laughs> Jest dźwięk, jest wszystko.
Ja jestem przecież, to nie ja powiedziałem, zaraz będę.
I kurwa, myślałem, że poszedłem.
Kurwa.
Przez niego przyszedłem, u mnie nie dostał dzwona właśnie.
Nie, od ciebie, od kogoś tam później, jeszcze od kogoś dostał <laughs> trzy, dostał na raz, jest tam wpadł z barierek trochę na trawę, wiesz, jak mówię jeszcze.
Ja czekam, aż przejadą.
Ktoś widzę znowu poleciał na domek.
Przede mną leży drewienko. Konkurs, kto najedzie na drewienko.
Ja.
Przed moją maską po lewej stronie. Tu przy tej barierce. Jest, już! Tylko to powiedziałem i Chester je przetrącił. Nie ma już.
Sprzątacz.
No i w tym momencie tekstem i co wy na to ateiści?
O, pięknie.
Fuck!
I tylko malujemy je.
Masz coś do mojej 500-ki?
Ty, nie głupio by było.
Nie, właśnie zainspirowałeś cały nowy zlot.
Jest 595. Kurwa.
Ten go przypierdolił Audi mu, bo przesunął go i pojechał. Uuu.
Oni się nie pierdolą. Oni się
Co, dobrze smak?
Tylko że w moim wypadku nie jest pokojowa. Znaczy jakby była pokojowa, no to jak se przykleję.
Ło! Pięknie to było, nie? To było piękne. Te dwa samochody co pojechał.
Kurwa.
Kurwa, Kaś! Leciał mi. O kurwa.
Ten przy tam, żeby ten.
Mhm.
No na razie, no to jeden zakręt to też, kurde. I tak samochody te dobieramy, wiecie, że jednak ciężko, żeby ktoś się nauczył, kurde.
Nice.
<laughs>
O, i w pole.
Dudkowi to się nudzi, kurwa, strasznie.
Widać auto.
Ty, Smakosz, jak ktoś będzie przyjeżdżał, to powiedz mi, to przeskoczę nad nim. Zrobisz ujęcie.
Smakosz, poczekaj.
O, idą, idą.
Ja bliżej zrobię, wrzucę trzeci bieg.
Ładnie.
Zanim zlot był udany, jak zawsze. No wiadomo, sobie wjeżdżałem na siebie, no ale dzisiaj to już na to nie zwracaliśmy takiej wielkiej uwagi, bo to był taki drift zlot, a nie było tematycznie jak w przyszłym tygodniu. W przyszłym tygodniu będziemy musieli się bardziej postarać trochę z tym jeżdżeniem, ale tak było super, dzięki.
Dzięki też.
Ej, po.
Nissan, Monta.
O mnie to mi się bardzo podobało. Było fajnie. Myślę, że to wjeżdżanie, co tutaj Lukas mówił, to bardziej spowodowane tym, że wszyscy próbowali się dobrze bawić, a nie tak specjalnie wszystkim wjeżdżać, psuć zabawę. No, ale to tematyczne zloty są od tego, żeby właśnie jeździć spokojnie, a drift zlot to taki właśnie, żeby trochę poszaleć. No, i to tyle.
Żeby zluzować troszkę portki.
No, to tyle. Dzięki.
Również dzięki. Marcin pierwszy raz z nami.
No, tak pierwszy raz, pierwszy mój zlot. W ogóle pierwsze takie zgromadzenie w jakiejkolwiek, powiedzmy, grze. Fajnie się bawiłem, super było. No i dzięki Smakosz, Vampirix za organizację.
Prawie jak sekta.
Również dziękujemy i zapraszamy oczywiście ponownie. Wszystko możesz zobaczyć, wszystkie filmiki nasze filmiki u mnie na kanale możesz zobaczyć. Ze wszystkich zlotów.
Dziękujemy za udział, zapraszamy ponownie w przyszłym tygodniu i zapraszamy do zrzutek na skład.
Kolejną moją.
<laughs> Też mam nadzieję, że ciepło zostałeś przyjęty i...
Panda, panda.
No trochę, kurde, no powiem tak, no tak ciebie widziałem, że troszeczkę tam drażniło te wjeżdżanie, no ale mówię, no tu raczej wszyscy są, większość ekipy jest taka, co już dużo zlotów ze sobą, no i takie są właśnie <laughs> drift zloty na razie, nie? No to jest właściwie drugi nasz tylko drift zlot, także no kurde, no, miejmy nadzieję, że będzie wychodzić coraz lepiej, no ale co zlot wychodzi coraz lepiej, no tak powiem.
Drugi oficjalny, trzeci nie.
Dobra, Shadow. Twój głos. To jest twoje chwila prawdy.
Chyba ktoś ma ten...
Aha, wyłączyłem sobie mikrofon, fajnie. Dobra, jest git. <laughs> Ogólnie było git, zajebiście, naprawdę podobało mi się, lubię drift, także kurwa mi więcej nic nie potrzeba do szczęścia. No i no co, no było zajebiście, no nie będę się oszukiwał, no, nikogo. Tyle.
Po co owijać w bawełnę?
No kurwa, no będę jak pierdoli naokoło, to wiesz. Prosto z mostu.
Lukas? Ja nie wyjeżdżam, bo ja już byłem. Lukas.
No to co, no
Ty nie wyjeżdżasz, bo już wyjechałeś z kraju.
Również pierwszy raz z nami oczywiście.
I polecam. Fajna atmosferka. No te pukanie, no ale to wiadomo, no to jest drift, no o to chodzi chyba.
Ja tam
Trzeba próbować i w końcu coś wyjdzie, no. Także, no mi się bardzo podobało.
Robiliśmy też tak, że po dwie osoby, po jednej osobie nawet puszczaliśmy po dwie, no ale to jest dużo czasu jednak, nie? Jedna osoba stała na górze i po dwie puszczała. Dobra, kto tam dalej stoi? Kaziu.
No, fajnie wszyscy dzisiaj pupką żeście wiercili, kurna. A to, że się obijaliśmy, to pewnie przez to, że każdy chciał bokiem postawić auto. Tylko i wyłącznie. Więc nie ma co się spinać, latamy bokiem, fajnie jest, dobra zabawa, tyle.
<laughs> A ty skąd się tu wziął, ty? Do roboty. Ty uciekł! Uciekł!
No pojechał właśnie, kurwa.
Uciekł! No dobra.
Pojechał do roboty właśnie, kurwa.
Jaka mucha.
Spoko. To kto teraz? Jajek.
Nie no, jeszcze nie skończyłem, ej.
Ja nie będę wyjeżdżał. My i tak... Dobra, skończyłem.
O, wrócił, wrócił.
Nie, a tak na poważnie, no to...
Głośno mów.
No to smacznego, nie?
Nie wiesz, że dzieci ryby głosu nie mają?
Ryby mogą nie mieć, no dzieci.
Dobrze, dobrze, zakończmy to, opowiedz, no.
Ale generalnie, dobra, tak na serio to było zajebiście, no.
Nie gazujcie chłopaki, bo nie będzie słychać głosu.
Skocznie od zwykłego zlotu, nie? No, dobrze było, no. Bawmy się i modernizujmy.
Jajek. Jajek i BMW.
Jajek, reprezentant klubu BMW. Z Jaworzna.
Tak jest. Mi się podobało. Zresztą każdy zlot mi się podoba. Nie było jeszcze takiego zlotu, który mi się nie podobał. Owszem, no kilka mankamentów, no ale to przecież kurwa wszystko jest do dogrania.
Osobiście ja wiem, gdzie wy wszyscy mieszkacie, a więc nie ważcie się mówić, że wam się zlot nie podobał.
No ty nie wiesz, gdzie mieszkam.
Także polecam i zapraszam.
Chester?
Ok, fajnie, wszystko. Czekajcie, w sumie się ustawię najpierw, bo zacząłem mówić, a...
Ta, ok, fajnie wszystko, już myślałem, że sobie pojechał, już myślałem, że gdzieś jedzie.
<laughs>
Panowie, sorry, muszę spadać.
Na razie.
Wszystko było fajnie.
Spoko, nie ma sprawy, dzięki. Dzięki jeszcze raz i zapraszamy.
Na razie, hej, dzięki bardzo.
Się. No,
Siema.
Dobra, dajcie powiedzieć.
Nie przejmujcie się tymi obijaniami, tam to jest tylko gra.
No.
Także ten, no, tu wiadomo, nie każdemu się internet, no, tak jak ta BMK wjechała sobie teraz w ogrodzenie jak duch, nie każdemu się internet dobrze sprawuje, także te obijania to też można powiedzieć, że i tego wina.
spisuje.
Nie każdy ma internet z Pentagonu, także wiecie.
Dobra, no to teraz przepraszam bardzo, już zmieniamy pomysł, teraz robimy składki na lepszy internet dla wszystkich zlotowiczów.
Dobra, ja nie narzekam na internet, także innych tam możecie częstować.
Dobra, to ty będziesz robił składki na internet dla innych. Mi by się przydał z 50 megabitów na jakieś 100-150 bym sobie podniósł, nie?
Dobra, ja ciągnę z Pentagonu, także.
Czekaj, gdzie ten kurwa,
To bardzo dobrze wiedzieć.
no to co, chyba...
Tylko cicho, bo wiatr mi na hajs, na chatę.
Sobie jeszcze znak rozwiję.
No właśnie, tablica. Trzeba się nakarmić czymś.
Zlot uważam za udany. Dzisiaj wieczorem, dzisiaj, właśnie, zlot dzisiaj wieczorem lub jutro, myślę.
Zlot uważam za...
Ale raczej jeszcze dzisiaj.
Dzisiaj.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem.
Ogłosimy kolejny zlot i tematykę kolejnego zlotu, także.
A kiedy filmik, sorry?
Filmik będzie
Wczoraj.
W ciągu do